Małgosiu, kiedyś rozmawialiśmy i powiedziałaś mi, że ty kochasz luksus, biżuterię piękną, drogie samochody.
Nieprawda i od początku. Nie, to pomyliłeś mnie pewnie z jakąś inną Małgosią. No.
Ale masz dzisiaj bardzo piękną biżuterię. Jesteśmy na specjalnej imprezie, specjalna okazja.
Mhm.
I nie powiesz mi, że nie lubisz biżuterii.
Lubię, no jestem kobietą, <laughs> oczywiście. Oczywiście, że lubię, natomiast no, nie lubię przesady. Jesteśmy na pokazie Swarovskiego, więc rzeczywiście biżuteria gra tutaj pierwsze skrzypce i wybierając stylizację na ten dzisiejszy pokaz, zaczęłam właśnie od biżuterii. Wybrałam ten naszyjnik, a właściwie połączyłam dwa naszyjniki, bo to są połączone dwa naszyjniki, żeby było tak bardziej spektakularnie i potem do tego dobrałam dopiero sukienkę, która miała stanowić tło dla tej biżuterii, która jest dzisiaj najważniejsza.
Ale podobno biżuteria Swarovskiego jest bardzo droga. Nie każdą kobietę będzie stać.
Myślę, że akurat ta biżuteria jest bardzo różnorodna i są rzeczywiście tutaj, bo rozmawiałam z Ewą, czyli z dyrektorem firmy Swarovski na Polskę, która mi mówiła, że takie naszyjniki, które mi się tutaj podobały w tej kolekcji, są w ogóle nieprodukowane na rynek Europy Środkowej i Wschodniej. Że te naszyjniki można dostać, czy właściwie chyba tylko wypożyczyć w Londynie, w Paryżu, no w krajach Europy, bogatych krajach Europy Zachodniej i ich tutaj w ogóle nie ma. Natomiast jest cała kolekcja naprawdę bardzo taka skromna, ale jednocześnie wdzięczna i ładna, którą myślę Polki już pokochały, naprawdę w przystępnych cenach. Więc jeśli ktoś zamarzy o takim kawałku pięknego kryształka, który naprawdę podkreśla kobiecą urodę, to może na to odłożyć.
Ale nie będziemy drążyć tego tematu, bo już wiesz, pod reklamę podchodzi prawie. <laughs> Ale
Sprowokowałeś.
podsumowując ten temat, lubisz biżuterię.
Ja nie jestem kobietą, która przepada za biżuterią i uważa, że bez biżuterii nie należy wyjść z domu. Ja na co dzień bardzo skromnie i tak umiarkowanie używam biżuterii. Właściwie bardzo często wychodzę tylko i wyłącznie z obrączką, ewentualnie jakąś małą bransoletką. Natomiast rzeczywiście na takie większe wyjścia, gdzie można sobie założyć długą suknię i bardzo wysokie buty i tak jak dokładnie, tak jak dzisiaj, wtedy absolutnie biżuteria jest wskazana i no jak każda kobieta staram się wybrać taką, która będzie powodowała, że czuję się wyjątkowo.
Jak dzisiaj.